Siemano, witajcie mordeczki, ja jestem Kuba, czyli SKIRO i w dzisiejszym filmie zagram luźne gierki, ale na nowym monitorze, ponieważ aż do tego momentu miałem bardzo fajny monitor, ale nie był on zbytnio gamingowy. A teraz kupiłem monitor typowo do grania, który ma 144 Hz, więc wszystko będzie płynniejsze i no ogólnie będzie fajnie się grało. Więc oglądajcie do końca, zostawcie również subskrypcję wraz z dzwonkiem. Pamiętajcie o łapce w górę i jeżeli nie używacie jeszcze kodu SKIRO w sklepie, no to możecie to zrobić i tak w ogóle w dzisiejszym sklepie jest sporo fajnych skinów. A jak coś kupujecie z tym kodem, to ja dostaję z tego trochę pieniędzy, a teraz bez przedłużania przejdźmy już do filmu. No i słuchajcie, to jest pierwsza gierka i to jest pierwszy odcinek, w którym gram na nowym monitorze i powiem wam, że różnica pomiędzy monitorem, który ma 60 Hz, a tym, który ma 144, jest naprawdę duża i wszystko jest takie płynne. Na odcinku pewnie tego nie widać, ale uwierzcie mi, naprawdę jest różnica duża. I specjalnie obniżyłem sobie ustawienia, aby mieć jeszcze płynniejszą gierkę. Więc ten odcinek może wyglądać trochę inaczej niż pozostałe, po prostu jakość jest gorsza tej gierki. Dobra, kolejna skrzynia. A, sztucer, biorę go chyba. Jeszcze taka pompa, nice, to wyrzucam snajpera i takim secikiem sobie zagram teraz. Mam nadzieję, że wszystko jest w ogóle dobrze ustawione, ponieważ gram na tym monitorze może 10. gierkę? Serio, bo rano go dopiero podłączyłem. I w ogóle jeszcze muszę się tak przyzwyczaić, wiecie, o co chodzi. Oj, są pierwsze strzały, dosłownie przede mną. Ej, dobra, jednak Famas to nie był chyba dobry wybór. Ucieka mi chłop, naprawdę? A ten u dołu jest tutaj. Spróbuję od drugiej strony go podejść. Dostał 90. Dobra, leży. A gdzie uciekł ten drugi? Jakoś w tą stronę. Słyszę go. I zapomniałem, że nie mam M-ki znowu. Siema, gościu. Nie dostał. Fajnie, że pompę nie miałem załadowanej, ale kolejny frag siadł, więc nie jest najgorzej. Jeszcze tylko zaraz pakę znajdę, już w ogóle będzie super. I wziąłem sobie M-kę zamiast Famasa, bo jednak Famas to nie za bardzo jest broń dla mnie. I standardowo, jeżeli ktoś by się pytał, na jakim monitorze gram, to macie po prostu link w opisie i w sumie też macie link do mojego kanału vlogowego, na którym niedługo pojawi się odcinek o całym moim stanowisku. I tam jest moja twarz, no wiecie, kamerka, te sprawy. Ale się strzelałem tutaj. Oczywiście spróbuję tam podbić, już myślałem, że nie trafię do wody. No słyszę gościa z grapplerem gdzieś tam. Zakładam, że on wbił sobie po prostu na dach. To jest najbardziej prawdopodobne. Tak, jest jakoś na dachu. Siema! A, nie ma go. No to gdzie on się chowa? Tutaj się coś buduje. Pod spodem. Cały czas mi ucieka. No byku, co ty robisz? No co jest z nim nie tak? Tutaj jest. Dostał już. Nie dostał. Tym razem. Naprawdę, ile możesz uciekać?
Wszedł sobie tam do kibla, czyli będzie zaraz tutaj u góry. Witam pana. Dobra, leży. Grappler teraz do mnie ląduje. A, to migana też sobie wezmę. Słyszę kogoś, dobra. Jest chłop. No spokojnie to trzeba rozegrać jakoś. Dobra, dostał sporo. Ja w sumie też dostaję. No więcej jeszcze tych flar tutaj dawaj. Ale cegła raczej nie powinna się palić, więc dipsa nie będę dostawał. Do 150. O, o. Mam strasznie mało hapsa, mam strasznie mało ogólnie wszystkiego. No i koniec maców aktualnie. Do 150. Siema, byczku. Ale on ma mało teraz. Dobra, leży. Nie wiem, jak to zrobiłem, ale udało się. Chłop sobie stał przed chwilą przy helce, cały czas do mnie strzelał, więc teraz ja go może tutaj zespamuję. Cały czas tu leci. Co on próbuje zrobić? A, no tak, zabić mnie. Zapomniałem o tym. Nice, zginął? Tak, zginął. Znowu dostaję hita od jakiegoś chłopa, ale teraz dostałem. Ej, dobra, ze wszystkich stron do mnie strzelają. Dobra, na spokojnie zrobiłem sobie taktyczną zawijkę, uleczyłem się nawet. O, jest ziomek teraz przede mną. Dostał trochę. Znowu zawijka. Okej, co? Ale dostałem heada od niego. Jeszcze mi się przypomniała taka śmieszna sytuacja odnośnie tego monitora, ponieważ znam takie osoby, które kupiły taki właśnie monitor 144 Hz i na przykład grały sobie przez miesiąc i myślą, o fajnie, fajnie, nie widzę za bardzo różnicy, a zapomniały w ustawieniach zmienić właśnie na 144 Hz i cały czas grały na 60. Ale spokojnie, ja to zrobiłem od razu jak go podłączyłem, więc ja widzę tą różnicę. Standardowo wylądowałem na moim budynku, mam tylko Famasa, proszę, pompę chcę jeszcze. Dobra, MK. Mam jeszcze gościa nad sobą, który aktualnie się leczy. Spadniesz tutaj na dół? Ta, miałeś pompę ładowaną. Jeszcze raz ląduję na tych zielonych żywopłotach, teraz już musi wyjść lepiej. Cyk, skrzynka pierwsza tutaj będzie na dachu. Mam nadzieję, że to pompa. Nie no, snajperka. O, jest pompa obok. Kolejna skrzynia, a tutaj... O, MK, nie najgorzej. Ostatnia skrzynka i potki małe. Dlatego nie piłem dużej jeszcze, żeby trafić na małe. Słyszałem ziomka tutaj w budynku obok, jest tutaj.
Co ja teraz w ogóle robię? Cały czas spadam z tego dachu. Co wejdę na górę, to zaraz cyk do dołu. Dostał trochę. Dostał kolejnego hita. Dobra, leży. Chyba mu maców trochę zabrakło. I teraz mam takie pytanie, gdzie jest reszta ziomków? Czy wszyscy już stąd poszli, czy jak? No dosłownie, żadnych strzałów, to ja też stąd zawijam. O nie, biegnie ekipa na prawo. I oni mają RPG, więc nie chcę z nimi walczyć chyba. Może tutaj coś ciekawego będzie... Okej, leczenie. Z chęcią użyję. Są już koło mnie, więc zawijka. Po co mam tracić hapsa tak bez potrzeby? Jak mogę przylecieć na Salty i tutaj zginąć? Okej, chłop tutaj przyleciał w ogóle łodzią. Ale teraz dostał. O, jeszcze plecy. No, ze wszystkich stron? No, aha. Przez większość gierki nie mogłem nikogo spotkać i nagle trzech przeciwników mnie podjeżdża naraz. Mam takie wrażenie, że jak grałem sobie przed odcinkiem, to te gierki wyglądały trochę lepiej, nawet o wiele lepiej. Ale wiadomo, że podczas nagrywania nie do końca się tak skupiam, jakbym na przykład nie nagrywał i bym na przykład nic nie mówił, tylko grał. Dobra, jakaś tutaj skrzynka do zebrania. Znowu brak pompy. Czy ja mam jakiegoś pecha z tymi pompami? Niektórzy dostają je w pierwszej skrzynce. O, ja na przykład w drugiej dostałem, dobra, nieważne. Nie było tematu. Jakieś są wybuchy w tym budynku, więc ja może tam dorzucę moje granaty. Przez okno, tak, o. Dobra, wszystko wybucha. Chłop się tutaj leczy. Dobra, leczył się. A nie, to nie on się leczył. Tu jest jeszcze jeden. Co się stało? Tu jakiś jeszcze do mnie strzela. Dostał 20. Dobra, leży. Mam strasznie mało amunicji, dopiero tak zauważyłem. Ale może zaraz coś spotkam, właśnie, amunicję spotkałem. I gracza. No, a mogę? Mogę nie? Podskakiwać sobie. Ale teraz zostałem. Ja uciekłem trochę itemów poszukać, na przykład PMA, żeby zaraz ich spamować. Chłopca na papryczce lata. Paprykę zjadł i teraz biega jak szalony. Gdzie on się chowa? A tutaj jest. A tu... Co? Ja myślałem, że on jest za ścianką. Teraz to wyląduje sobie na Salty. Tu musi siąść dobra gierka. Dobra, jest pompa. To dobrze. To dobrze wróży tutaj. Okej, jeszcze leczenie. Ktoś tutaj przyjdzie zaraz? Słyszę chłopa na zewnątrz. Tam jeszcze ktoś strzela? Oj, zginął. Leży. Proszę do mnie nie strzelać. Ja chcę tylko sobie uciec, zebrać skrzynkę jeszcze. O, MK.
Ale się tam w ogóle strzelali przed chwilą. Dobra, leży. O, pokonali się. Tu jakiś jeszcze jeden przybieg. Dobra, sobie poczekam na luzie. No tak mało mu dałem. O, o. Misklik. Gdzie ty jesteś, byczku? Na plecach? No i zginął. Wszystkie fragi mi zabiorą. Nie, Dynamo. Na tego ziomka to trzeba uważać, albo nie. Teraz już nie będę mówił, że jest coś za cicho na tej miejscówce, ponieważ zaraz przyjdzie tutaj trzech kolejnych ziomków. Pewnie jak zawsze zginę. Ja bym jeszcze raz chciał dostać grapplera może. I słyszę, że ktoś tutaj chodzi. Tylko gdzie? Przede mną. No gdzieś tutaj słyszę kroki, właśnie. Dostał kolejnego hita. Ucieka mi. Dostał i zginął. Ale on nie miał tego, czego szukam. Ale na spokojnie tutaj słyszałem kolejne strzały. Co tam się dzieje? O. Siema, gościu. Co ja w ogóle strzelam? Nie potrafię go trafić. Dobra, leży w końcu. Ale jeszcze kogoś tutaj słyszę. O, siema. I znowu wraca się do kibla. Ja tam nie wchodzę za nim. O, to jest gracz jeszcze. A myślisz, że ja go nie widziałem. A jak cię widziałem, byczku? Tu się budować nie da, nie wiem czy wiesz. O, ma grapplera. Nice, w końcu go trafiłem. Ale się przestraszyłem go! Co? Ale tu przykampił. Ja tu na spokojnie chciałem wejść sobie do skarbca, a tutaj wilk kampi.